Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Odkrycie, ze samochodu, który zaparkowałeś na ulicy, już tam nie ma, może być prawdziwa trauma. Po szoku, co powinieneś zrobić? Oto mały przewodnik, który pomoże zachować rozsądek i rozwiązać nieprzyjemne sytuacje. Kradzież samochodu, zgłoszenie do władz. Kradzieże samochodów S A coraz częstszym zjawiskiem. W ubiegłym roku we Włoszech skradziono ponad sto dwadzieścia tysięcy pojazdów. Nie możemy uniknąć tej nieprzyjemnej sytuacji, ale chcielibyśmy udzielić praktycznej pomocy w wyjaśnieniu, co należy zrobić po kradzieży samochodu. W przypadku kradzieży pojazdu należy przede wszystkim złożyć zawiadomienie do właściwych organów. W tym celu można udać się do najbliższej siedziby karabinierów i lub policji, określając, czy utracono również ważne dokumenty, takie jak C D P, obecnie elektroniczny, i dowód rejestracyjny pojazdu. Jest to niezbędny krok w ubieganiu się o odszkodowanie od firmy ubezpieczeniowej, ponieważ raport i te dokumenty S A obowiązkowe. Uwaga! Nawet jeśli nie jesteś ubezpieczony od kradzieży, złożenie formalnej skargi pomoże w przypadku jej wykrycia. Kradzież samochodu, zgłoszenie do P R A. W tym momencie konieczne jest złożenie wniosku o zarejestrowanie utraty posiadania samochodu w publicznym rejestrze pojazdów, P R A. W tym celu można udać się do najbliższego biura osobiście lub do agencji A C I lub Agencji Praktyki Samochodowej. Do tego wniosku potrzebny będzie raport i certyfikat własności. Pamiętaj, że jeśli ten ostatni zniknął wraz z samochodem, będziesz musiał również wypełnić formularz N P trzy C, który można pobrać bezpłatnie ze strony internetowej A C I. W tym momencie wszystko, co musisz zrobić, to powiadomić firmę ubezpieczeniową, osobiście lub listem poleconym, załączając kopię raportu. Procedura ta musi zostać przeprowadzona w ciągu, maksymalnie, trzech dni roboczych. Jedna rada. W międzyczasie należy szczegółowo sprawdzić warunki polisy, aby być gotowym na wypadek konieczności dostarczenia dodatkowych dokumentów. Kradzież samochodu, zwrot kosztów R C A. Pozostaje jeszcze jeden krok. Po kradzieży samochodu możesz, przynajmniej, poprosić firmę ubezpieczeniową o zwrot części już zapłaconej składki R C A, pamiętając, że wszelkie dodatkowe ubezpieczenia, należne za cały rok, S A zawsze wyłaczone. Z drugiej strony, jeśli jesteś ubezpieczony od kradzieży, a roszczenie jest skuteczne, bez powodu, dla którego firma ubezpieczeniowa może ci nie zapłacić, będziesz uprawniony do odszkodowania. Aby dokładnie określić jego wysokość, należy zapoznać się z klauzulami umowy i skontaktować się z firmą, ale ogólnie rzecz biorąc, Należy wiedzieć, że wypłacane S A odszkodowania za szkody całkowite, kradzież i częściowe, jeśli na przykład skradziono tylko opony. Jest jeden haczyk, z wyjątkiem kilku przypadków, pełne odszkodowanie, nigdy nie otrzymasz pełnego kosztu nowego pojazdu, ale raczej wartość, jaka miał w momencie kradzieży, w tym procent amortyzacji za każdy rok życia samochodu. Nie zapomnij też o wszelkich udziałach własnych lub współpłatnościach. Uwaga! Ubezpieczenia samochodów bez wartości historycznej, które mają więcej niż dziesięć lat, S A często uważane za nierynkowe, więc zapłacisz. Równowartość samego złomowania około tysiąc pięćset euro. Sprawdź na stronie Eurotax lub Quattroroute, czy twój samochód nadal znajduje się na liście. Kradzież samochodu. Co zrobić w przypadku jego odnalezienia? Jeśli skradziony samochód zostanie później odnaleziony pomimo wykonania wszystkich opisanych powyżej kroków, należy jak najszybciej powiadomić firmę ubezpieczeniową. W tym momencie możliwe S A dwie sytuacje. Samochód odnaleziony przed wypłata odszkodowania, odszkodowanie jest ponownie obliczane. W celu uwzględnienia wszelkich uszkodzeń, zawsze należy poprosić o kopię raportu z oględzin z odnotowanymi uszkodzeniami. Samochód znaleziony po wypłacie odszkodowania, możesz sprzedać pojazd za pośrednictwem firmy ubezpieczeniowej lub przejąć go na własność za pomocą pliku P R A i zwrócić otrzymana kwotę firmie. Ważne! Plik Repossession musi zostać otwarty w ciągu czterdziestu dni od wykrycia szkody. Aby to zrobić, będziesz potrzebować P R A lub raportu o utracie kradzieży, raportu z odkrycia i oświadczenia zamiast oświadczenia o nowym posiadaniu. Opublikowano w praktyczne przewodniki a WordPress Commenter Hello World.